Cześć, siema, z tej strony McPatryk1900.
Hej, chyba wszedł tutaj.
No to za nim.
Ty idź.
Rusz tyłek i idź tam. Nasana nie płaci za stanie jak kołek.
Dobrze, ale ja...
Coś po mnie. Ale tak, cześć, siema, z tej strony McPatryk1995. Tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Mass Effect 2. Już nas goście tu bardzo miło przywitali.
Weszło w cel!
Tak jak ja bardzo lubię.
Awaria systemu. Wzywam posiłki. Włącza
Się pali. Pal płoni! Bardzo dobrze. No to też... Dobra, idziemy im pomóc. Czereśniaczki sobie nie poradzą.
Sojusznik
To powinno przebić pancerz.
Wzywam posiłki.
Teraz cię wykończymy.
Sojusznik pokonany. Włączono systemy zapasowe.
Umieraj, biatch. No, jak widzicie, dalej jesteśmy w tej drugiej wieży, polujemy na tatą laskę. If you know what I mean.
Strzelam pociskiem opalającym!
Umierać, umierać. Aaaa, hardcore. Tam żyjecie w ogóle? Ale oberwał, zebrał nieźle. O, ich coraz więcej przybywa. Coraz mniej amunicji.
Dobra robota! Teraz ich wykończcie!
Włączono systemy zapasowe.
Nie nauczyli was, że mnie się nie irytuje? To jest taki główny grzech. A jak już zgrzeszysz, to uuu. Okej, kasa. Oho. Nie za dużo widzą. Trzeba im te oczka.
Systemy bojowe włączone.
Trzeba im po tych oczkach cisnąć. Ło, stary. To było mocne.
Sojusznik wyeliminowany.
Muszę się ukryć!
Zaatakowano wrogie siły.
Do roboty!
Przepraszam.
Wydupiać powiedziałem!
Sojusznik pokonany.
Okej, udało się ich zjechać bez bólu. Co tu mamy? Co tu mamy, panowie i panie? O, drzwi! Zhaksujemy sobie. A co, nie wolno? A, orgazm. A, udało się. Udało się. Się cieszę. O.
Błagam, nie zabijaj nas! Pójdziemy, pójdziemy sobie!
Hej, patrzcie, oni nie są z zaćmienia. Przyszedłeś nam pomóc, prawda?
Po to tu jestem. Wyjdźcie. Nic się nie stanie.
Dziękuję. Jesteśmy twoimi dłużnikami.
Może zdołacie mi pomóc. Szukam kogoś. Nie jest najemnikiem. Działa sam.
No, tego, kto nas tu zamknął.
Kiedy nas odkrył, myślałem, że już po nas, ale on tylko zatrzasnął drzwi i zamknął nas tutaj.
Zamknął was? To wygląda, jakby nasz zabójca próbował ich chronić.
Zabójca?
Na pewno przyszedł po Nasanę. Zasłużyła na to. Jak się tak traktuje innych, to w końcu dostaje się kopa w tyłek.
Nie zostawajcie tu zbyt długo. Na niższych piętrach powinno być bezpiecznie.
Dokładnie o tym pomyślałem. Chodźmy stąd wszyscy.
Dziękujemy. I powiedzcie zabójcy, żeby celował w głowę, bo ona nie ma serca.
Ruszcie się!
Ach. Taka niemiła dla swoich ludzi jest. Prawość +2. Apteczka. O! Alright. Mam mało amunicji. A, zapomniałem, że tu się na spacji biega.
Trochę za dobrze nas tu widać, zwłaszcza dla kogoś, kto będzie w tej windzie.
Musimy znaleźć osłonę. Szybko.
Antresola. Życzymy miłego pobytu.
Dawajcie go.
No to jedziemy.
Straciłam kontakt!
To tak na wszelki wypadek. Jezu, myślałem, że to tylko nogi zostały. Myślałem, że ta gra jest aż tak brutalna. Okej. A coraz bliżej.
Nie mam wiadomości od oddziału czwartego i piątego. Spokojnie, mój oddział jest zawsze gotowy do akcji. Nie wiem, gdzie on jest. Jeszcze nie. Nie przejmuj się tym. Nie potrzebujemy żadnego wsparcia. Ja się tym zajmę. Wszystko pod kontrolą. Pójdę sam.
Obróć się. Bardzo powoli.
Cholera.
Widziałeś zabójcę?
Dlaczego go szukasz? Nie należysz do najemników Nasany. Kim jesteś?
Odpowiedz na moje pytania, to cię puszczę.
Słuchaj, nawet gdybym wiedział, to i tak bym ci nie powiedział.
Nie takiej odpowiedzi oczekiwałem.
Nic więcej ci nie powiem. Jeśli mnie zastrzelisz, mój oddział jest tuż obok. Nie darują ci tego.
Czy warto umierać za jedną małą informację? I za Nasanę?
Nie, chyba nie. Dobra, czekaj. Słyszałem, że zabójca jest na antresoli, ale oddziałom na moście wydaje się, że mogły go widzieć u siebie. Nikt nie wie na pewno.
Wynoś się stąd.
Idę.
Ja jestem zbyt łaskawy.
Jest twoim dłużnikiem. Każdy inny by go zabił.
Właśnie F5. Zapiszmy sobie. Więc. A, jest rym. Co? O, jest. Dysk zawiera Kirosa. A.
Wszędzie go pełno.
Co to ma znaczyć?
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nienawidzę go, nienawidzę go.
Sojusznik wyeliminowany.
No proszę!
Wzywam posiłki. Awaria systemu.
Jeden cel z głowy.
Umrzesz.
Jednego mniej.
Oj, bo mi się amunicja kończy, bracie. Co ona? Po jakiemu ona szprachała? O, kolejne drzwi do zhaksowania. Okej, dobra, haksujemy. Ale to już w następnym odcinku.